Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Ym, może nie powinnaś. Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka. Niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy. Otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę. Kurczę, a ja mam prawdziwą. Nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz... O nie! Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar. Dobra, dobra, akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło?
Okay.
Chyba...
Oh no!
Yy, jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie!
Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Come on!
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Mmm, jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super! Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste.
Hmm.
Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować?
Hmm.
Spróbować? E, tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku.
Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć?
Um.
Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada. Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny.
Oh.
I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Yy, mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź! Błagam cię, słabo mi zaraz zemdleję. Co z tobą? No. I tam spójrz, to kola. Super! A ja mam taką małą butelkę. Razem nie mam szczęścia. Później będzie lepiej, a póki co siedź ze swoim maleństwem. W dodatku się nabijają. Dobra, nie ma co gadać, czas działać. Tak chce mi się pić. Następnym razem uważaj, to boli. Ale pij dalej. Ekstra, no to jedziemy. Przecież ci mówili, żebyś była ostrożniejsza. Jestem po prostu zachwycona od takiej ilości coli. Bo to naprawdę super. Super, ale trzeba cię troszkę uspokoić. I tam, pa, pa. Co? Gdzie? Ratujcie mnie! Nie mam teraz czasu. Pojawiła się szansa, żeby ukraść trochę coli. Ale to jest pyszne. Co? Dlaczego puszki są puste? Gdzie jest kola?
To nie ja. Jak śmiesz. To najstraszniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła. A mi ktoś ukradł kolę. Przykro mi, po prostu mieliście pecha. Fajnie, prawdziwy obiad. Z mojego ulubionego K F C. Uwielbiam ich skrzydełka. A ja uwielbiam, gdy tych skrzydełek jest tak dużo. A kto nie lubi? Tylko dlaczego ja mam najmniej? Nie martw się, wystarczy ci. Dobra, zjem to, co mam. Mało, ale i tak pysznie. Wreszcie porządny posiłek.
Yeah! Come on!
Ja też jestem bardzo głodny. Te skrzydełka to najlepsze danie w fast foodach. Było dobre, ale się nie najadłam. Już nic nie mam. O, widzę, że Ethan ma jeszcze sporo skrzydełek. Spadaj stąd. Właściwie Ethan nie ma ich aż tak wiele. To ja mam całą górę. Całą górę mówisz? Więc nie będziesz miała nic przeciwko, jeśli je podkradnę. Co? Gdzie się podziało skrzydełko? Trzeba było nie zostawiać jedzenia bez opieki. Aha. Niech Julia myśli, że to ty ukradłaś wszystkie skrzydełka. Masz, jedz.
What?
Ekstra. Hej, gdzie są moje skrzydełka? To... to Ethan, patrz, skrzydełka są u niego. Ty złodzieju! Spójrzcie, ile frytek. Wcale nie tak dużo, malutka porcja. Ja mam trochę więcej, ale mam też ostrzejszy sos. Uff, mój nie jest taki ostry. Bo mój jest najostrzejszy.
Okay.
Proszę, nie chcę być pierwszy.
No!
Dobra, to ja zacznę. Chyba się pomyliłam. Sos jest bardzo ostry. Dobra, spadam stąd. Siadaj. Udowodnię, że sos wcale nie jest taki ostry.
Come on!
Zaczynam. Albo nie udowodnię. A, to jest takie ostre. Płonę. Uważaj.
What?
Uratowani. Uff, Ethan, twoja kolej. O nie. Jak mam dostać się na sam szczyt?
Dzięki za pomoc.
What?
Dziękujesz? Będzie naprawdę ostro. To wszystko jest dziwne. Kurczę, jak dużo sosu.
What?
Szkoda, że on jest piekielnie ostry. Wystarczy, proszę, nie chcę więcej. No dalej, jedz.
No!
O nie, wieża upada. Jaka szkoda. Jakie to ostre. Trzymaj się, nie martw się, to wkrótce minie. Raz, dwa, trzy. Wspaniale, to moje ulubione ciasteczka. Ja też je uwielbiam.
What?
A ja mam największe. Bla, bla, bla. Ale to ja zjem pierwsza. Magiczne, rozpływają się w ustach. Oczywiście, że się rozpływają, są takie małe. Możecie sobie gadać. O, duszę się! Za co? Julia, teraz ty. Zaczynam. Jak cudownie pachnie, obłęd. A smakują jak coś, czego nie można sobie wyobrazić.
Come on!
Mam pomysł.
Amen.
To będą najsłodsze kolczyki, jakie kiedykolwiek widzieliście. I najsmaczniejsze. Ach, te dziewczyny. Kolczyki rzeczywiście można zjeść. Wyglądam rewelacyjnie. Coś jest z nimi nie tak. Ktoś je ugryzł. Co? Gdzie? Kto to zrobił? To są ciastka, trzeba je zjeść. Mam pomysł. Co się stanie, jeśli z tych ciastek zrobić fajne smoothie? Trzeba je tylko najpierw trochę pognieść, bo inaczej nie zmieszczą się w blenderze.
Come on!
Właśnie tak. Spójrzcie tylko, to niebieskie smoothie. Już teraz wygląda pysznie. Jedliśmy, no to można się napić. Mmm. Wow, to niesamowite. Super, też chcę spróbować. Nie mam mowy, to mój koktajl. Psiwus. Mam nadzieję, że nie wyszedł smaczny. Co nas czeka tym razem? Tak mało? Ale dlaczego? Mnie wystarczy, najważniejsze, żeby było pyszne. I tak ja mam najwięcej. A wy jedzcie sobie swoje paczuszki. Nie chwal się tak. Dlaczego mam tak mało? Tak wyszło. Czas na jedzenie.
Nie będę się ociągać, skoro można zjeść wszystko naraz. Zgadzam się, ja też jestem bardzo głodna. Jedzmy już. Daj mi też. Trzymaj, to dziwne. Gdzie są wszystkie cukierki? Myślę, że masz po prostu dużą paczkę, a w środku żadnych cukierków. Charlotta, zobacz! Julia ma tylko garstkę cukierków. Czyli nie tylko ja mam pecha. Dajcie spokój, i tak nie lubię M and M's. Może ja będę miała ich dużo. Wow, jednak mam szczęście. Super, a ty, Julia, zostałaś bez cukierków. No i dobra. Jak ich dużo. Trzymajcie, wystarczy dla wszystkich. Smacznego. Dzięki, to bardzo miłe. Raz, dwa, trzy, otwieramy, dziewczyny. Ekstra, mam pizzę! Hurra! Ja też, ale mrożoną. Tylko nie to. Wow, czy to jest złota pizza premium? Odlot! Muszę jej szybko spróbować. Fu, co na niej jest? Jakieś skorupiaki? Jak to się je? Nie, dzięki. Lepiej się ich pozbędę. Ej, możesz być ostrożniejsza? No, jest trochę lepiej. Przepraszam, dziewczyny. No dobra, próbuję. No dziwna taka. A to złoto jest bez smaku. A ser jakiś taki śmierdzący? Też lepiej go wywalę. No skórka wydaje się fajna. Mmm. W takim razie zjem wszystkie skórki. Złożę je razem i zrobię coś pysznego. Doskonałe. A reszta idzie do kosza. No co tak patrzycie? Bierzcie się za swoje pizze. No okej. To moja ulubiona pepperoni. Jaki ciągnący ser. To jest naprawdę dobre. Nie będę jadła brzegów. Wolę zjeść więcej nadzienia. Uwielbiam pizzę. Ten ser jest rewelacyjny. Złożę wszystkie kawałki jak kanapkę. Brzegi wyrzucę. Eni, mogłaś po prostu zapytać. Dobra, moja czteropoziomowa pizza czeka. No jakoś daję radę to jeść. I po wszystkim.
Twoja kolej, Chris.
No, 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 please!
Jak niby mam zjeść tą cegłę?
No.
Częstujcie się, dziewczyny. To się nie uda. Potrzebuję kucharza.
Oh my.
Proszę, zajmij się tym.
Let's go!
Już się robi. Mój super grill rozgrzeje ją w mgnieniu oka.
What?
Ojej, ekstra. No, co myślałyście? No i co tak długo? Gotowe. Świetnie. Spróbujmy tego waszego jedzenia dla biedaków. Smacznego. Pokroję ją na kawałki, nie będę tego jadła jak jaskiniowiec. Fuj, to jest obrzydliwe. Dlaczego się śmiejecie? Przecież to jest ohyda.
No.
Czekajcie, ja chcę być pierwsza. Sam makaron? No dobra, czemu nie? Spróbuję. Jakiś bez smaku. Muszę coś wymyślić. Wiem, ketchup to naprawi. Im więcej keczupu, tym lepiej. Chris, ty tego nie rozumiesz, to najlepsze połączenie. Wezmę większą porcję. O tak, to jest to. Mmm, teraz to jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze. Co tak patrzysz, Eni? Sprawdź, co masz. No i co to jest?
What?
Co ty myślisz, Nancy? Zgadzam się, jest do bani. Co to przecież danie z restauracji? A ja mam jakiś makaron w kubku? Ja chcę makaron z jadalnym złotem. Co ty robisz, Eni? Nie zasługujesz na takie wykwintne danie. Mmm, to jest pomysł. Hej, Eni, może ci zapłacę i zamienimy się jedzeniem?
Mhm.
Dobra dziewczynka. Wreszcie jakieś godne mnie danie. Chyba są zadowolone. Okej, póki dziewczyny są rozkojarzone, myślę, że mogę zaopiekować się tą kasą. Nikt nic nie widział. Teraz ja zacznę. Nie, bo ja. Dziewczyny, tym razem zaczynam ja. Co? Co to ma być? Jak można jeść ten plastik? Daj mi to, pokażę ci. Otwierasz opakowanie.
Okay.
Wsypujesz do wrzątku, mieszasz.
I kawka gotowa. Voila! Kawka? Czy to jest kawka? Wygląda obrzydliwie. Fuj! Smakuje jeszcze gorzej. To nie jest śmieszne, dziewczyny. To ohydna papka. Mam pomysł. Dziewczyny, patrzcie, co tam jest. Jakoś dałam radę to wypić, ohyda. Ja jestem następna. Kawa ze Starbucksa. Ekstra. Mmm, jest pyszna. Wyrzucę pokrywkę. Jak dużo bitej śmietany. Rewelka. Co, już się skończyła? No dobra, teraz ty, Eni. Okej. Wow, co za zestaw. Cukier, uwielbiam cukier. Ekstra. Wow, jaka duża chusteczka. Akurat muszę się wysmarkać. Eni, coś ci zwisa pod nosem. No rzeczywiście, jaki długi smark.
Oh no!
O nie! Fu! Co to? A psik! Fu, jakiś proszek. To wygląda jak kawa. Pachnie ładnie. Spróbuję. Wow, jaka świetna kawa. Doskonała. Dlaczego się śmiejecie? A, moje zęby. Dobrze, że mam wodę do płukania. Lepiej? Dziewczyny, otwieramy. Wow, ależ ten burger jest ogromny. Zaraz go zjem.
Hmm?
A ja dostałam jakieś byle co. No wreszcie coś, co lubię. Tak, Nancy, możesz się ślinić. Co tam się dzieje? Eni, jesz jak dzikie zwierzę, powinnaś się wstydzić. Daj spokój, przecież to jest takie pyszne.
Awesome!
Oj, przepraszam.
Oh no!
Zdarza się. Lepiej zjadaj swoją porcję. To nawet nie wygląda jak burger. Z czego w ogóle jest ten kotlet? Wiem. Ketchup i musztarda załatwią sprawę. Teraz przykryję to bułką i można jeść. Wygląda nieźle. Sosy nie takie dania ratowały. Myślę, że zrobiło się tylko paskudniejsze. Twoja kolej. Pamiętam, kelner! Dziękuję. A teraz spadaj. Przecież nie można jeść burgera bez rękawiczek.
Awesome!
Chodź do mamusi, kochanie. O tak, to jest prawdziwe jedzenie, a nie jakieś śmieci. Mój żołądek jest zachwycony. Tylko spójrz, jaka ważniaczka.
No i po wszystkim wytrę sos z ust i zdejmę rękawiczki. Ech, dziewczyny, nawet mi was szkoda. Mam zacząć? Super. O, pączek ze sklepu. Uwielbiam je. To się nazywa prawdziwy przysmak. Mm, pyszności. Kurczę, muszę zabrać wszystkie okruszki. Dziewczyny, to jest bomba. Co tak patrzycie? No dalej, wasza kolej.
Oh, no!
No dobra, sprawdźmy, co ja mam. Zwykły pączek. No okej, chociaż nic strasznego. Kelner! Potrzebuję moich sztućców. Dziękuję. Odkroję mały kawałek. Nie chcę się pobrudzić jak świnia. Ostrożnie. Spróbuję. Wow. To jest naprawdę dobre. Mam gdzieś maniery. Chcę to zjeść natychmiast. Mmm, świetnie. Sorry, dziewczyny, ale to była bomba. Skoro tak mówisz, Chris. Wow, to złoty pączek. Na pewno jest pyszny. Mmm, smakuje o wiele lepiej niż to wszystko, co jadłam do tej pory. Jest niesamowity. Prawdziwa rozkosz.